Cześć, nazywam się Łukasz Solich. W firmie Eko-Okna S.A. pełnię funkcję zastępcy dyrektora do spraw kompletacji i transportu. W mojej pracy jestem odpowiedzialny za organizację terminowych wysyłek towarów do klientów na całym świecie. Bardzo chętnie przyjmiemy młodzież z lokalnych szkół na praktyki zawodowe w naszej firmie. W dziale transportu uczniowie mogą się nauczyć wszystkiego, co wiąże się z logistyką, spedycją oraz transportem międzynarodowym.
Witam, nazywam się Adam Sosna i jestem specjalistą do spraw IT oraz liderem zespołu. W Eko-Oknach do obowiązków działu IT należy zarządzanie sprzętem komputerowym, administrowanie systemami informatycznymi, tworzenie aplikacji na potrzeby firmy oraz montaż infrastruktury teletechnicznej. Aby dobrze poruszać się w tej tematyce, ważne jest doświadczenie. Dlatego uczniowie kierunków informatycznych tak chętnie do nas przychodzą na praktyki szkolne i studenckie.
Dzień dobry, nazywam się Piotr Kirylak, jestem kierownikiem działu elektrycznego w fabryce okien w Kornicach. Aby firma dobrze funkcjonowała i mogła produkować, należy pamiętać o szeroko pojętym utrzymaniu ruchu. Dzisiejszy postęp technologiczny powoduje, że w naszej branży potrzebujemy specjalistów o bardzo szerokim zakresie wiedzy technicznej. Dlatego też od lat umożliwiamy poszerzanie swojego doświadczenia zawodowego młodym ludziom kształcącym się w kierunkach elektryk, mechanik, mechatronik i automatyk.